Przypominam oczywiście link w opisie, konkurs na taką piękną koskę. Dwa proste zadanka wykonujesz i możesz sobie ją wygrać. A do wygrania dzisiaj ten skin. Jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe a skina. Z ostatniego filmu z casehuga wygrywa ta osoba. Odezwij się na Discordzie, na kanale odbierz skina. No i oczywiście przypominam, że jeśli mnie lubisz i chciałbyś mnie wesprzeć, to klikaj zielony guziczek przed każdą wpłatą. Wpisuj sobie oczywiście kodzik kroxxi przez dwa iks D ci nasz dwadzieścia procent więcej z każdej wpłaty, cztery złote na start za free dla nowych użytkowników. No i oczywiście jak z kodem kroxxi ładujesz, to czekają cały czas na ciebie piękne skiny i generalnie pozmieniałem wam tutaj trochę ceny minimum do ładowania do poszczególnych skinów. No wiele tutaj tak naprawdę tych skinów ma zmniejszoną tutaj kwotę minimum do ładowania, więc myślę, że tym bardziej warto się tematem tutaj zainteresować, bo na przykład stary, no wpłacasz pięć dych, masz szansę na przykład zgarnąć taką kosę, możesz sobie to zgarnąć, to zgarnąć, no wszystko tutaj generalnie co jest poniżej pięćdziesięciu, no jak wpłacasz dwie stówy, no to masz szansę tak naprawdę na wszystko, nie? Więc imo warto się zainteresować tematem. No i oczywiście im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak to dzisiaj wygrać, to skina od razu po wpłacie do ekwipunku dostajesz.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
No a jako już evencik się kończy tutaj za dwa dni, no to sobie otworzymy te skrzynki oczywiście z tego naszego eventu Halloween. dwieście sześćdziesiąt siedem złotych za pięć takich tysiąc trzysta trzydzieści siedem złotych. Więc kręcimy i zobaczmy. Albo Wildfires, jakaś emeczka, mogło być lepiej. Próbujemy jeszcze raz, otwarcie kolejne. Dobra, do pierwszego Royal Dropa może, co? Chociaż kurwa, jeżeli nie będzie żadnego. Aha, bo tu nie ma szansy w ogóle, że Royal Drop poleci, nie? Tutaj ten jakby, wiesz, to nie działa chyba, nie? Tak mi się wydaje, bo zobacz, no żaden tutaj item nie ma tego znaczka, nie? Mamy po prostu tutaj Tiger Tootha dwa koła, to jest drugi najlepszy item, nie? Najlepszy to jest ten Crimson Web Stiletto, ale to bym, bym powiedział, że do pierwszego Royal Dropa, którego kurwa tutaj nie ma, no to bym se kręcił permanentnie tą skrzynką do momentu, aż by nie zniknęła. Dobra, idziemy na skrzynkę Pumpki i oczywiście odpalamy tutaj Jokerka. siedemdziesiąt, jakieś siedemdziesiąt, siedemset dziesięć, trzy i pół za pięć takich skrzynek, skeleton do trafienia, jakiś Gamma Doppler, my dostajemy Ursusa, no niestety, no mogło być lepiej, kręcimy jeszcze raz, daj coś lepszego, no te rękawiczki coś tam są warte, Battle Skirt, bo Battle Skirt, no ale spoko, lecimy dalej, no bo te rękawiczki, no tysiąc pięćset kosztują, no jakiś tutaj Gamma Doppler, no nie obraziłbym się, jakby spadł, ale kur... coś tu nie widzę Gamma Dopplera. Uciekamy od tej skrzynki, idziemy teraz na tą. Tutaj jedna kosztuje cztery koła, więc no to już jest skrzynka konkretna. A mam tak, mamy Glocka Fade'a, mamy Emeralda, mam tutaj Butterfly'a, Dopplera, Karambita Phase dwa, a my dostajemy S G za trzydzieści pięć złotych. Nie no, naprawdę, kurwa, zaklaskać, nie? Zajebiste otwarcie, dwadzieścia złotych, no kurwa, jestem w szoku, nie? Kolejne otwarcie puste. Dobra, ej, wy...
Co to za kasztan? Co to za kasztan? Jakiego mi ta skrzynka kasztana zafundowała? Ta ile będzie kosztować? No czekaj, że cztery koła, trzy czterysta. Okej, no tu jest Talon Ruby. No to to mogę otworzyć jak najbardziej. Nie tylko Talon Ruby, jeszcze Ursus Ruby, Nomad Ruby. Nomad Ruby, śliczna kosa, naprawdę prześliczna. jedenaście koła Doppler Szafir kosztuje, serio? Ej, spoko. Ale właśnie, sprawdzałem sobie ostatnio Dopplera Ruby, Nomada i ja pier... Jakie śliczne, nie? Te czerwone rękawiczki Crimson Kimono i naprawdę, Jezu, prześliczne kombo. Ja nigdy w ogóle nie miałem Ruby, nie? Bo jakoś nie przypadałem za czy czerwonymi skinami, czy czerwonymi setupami i jakby ja wolałem po prostu szafiry, nie? Miałem nawet jednego szafira, Falchiona, ale kurczę, powiem wam szczerze, że w C S dwa, jak sobie sprawdzałem ostatnio, bo sprawdzałem sobie ostatnio właśnie takie potencjalne jakieś komba i tak dalej, to uważam, że w C S dwa no strasznie sa safiry są zniszczone, nie? Względem tego, co było w C S G O. A Ruby? Ruby wygląda naprawdę prześlicznie, nie? I właśnie się zastanawiam, że ja chciałem sobie ogarnąć właśnie jakiegoś szafira, to teraz się zastanawiam, czy po prostu nie zmienić mojego seciku na jakiś czerwony setupik, czyli właśnie jakieś rękawiczki, czy to Crimson Kimono, czy Blood Pleasure, bo też fajnie wyglądały i właśnie jakiś Nomad Ruby, coś takiego, byłoby spoko, jakiś Talon Ruby i do tego dążyć, nie? No to by było spoko, to było naprawdę zajebiste, ale no nie wiem w sumie. Jeszcze muszę się zastanowić. Może tam dziewiątka? Jest tam dziewiątka, chociaż tyle. Dobra, ej, zrobiłbym coś głupiego, nie? Jeszcze nie zrobiłem dzisiaj nic głupiego. A let's go. piętnaście koła. Zobacz, jeżeli tutaj nic nie siądzie, jesteśmy w piź konkretnie. Ja pierdolę. No powiem tak, no już przejebałem tyle pęgi, nie? cztery piąte praktycznie tego, co mieliśmy. Mieliśmy ponad pięćdziesiąt kolarzy, mamy piętnaście. Nie no, generalnie zajebiście w zajebiście. piętnaście koła, tyle mamy, więc zróbmy jakąś batelkę. Tutaj tego ziutka, no tego nie będzie ten ziutek. Naprawdę aż tyle? A, tyle to nie, tyle to nie. Dwa na dwa odpalamy, a jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, jak spędziłeś weekendzik, czy odpocząłeś sobie, czy jesteś gotowy na kolejny fantastyczny tydzień. Ja szczerze, kurczę, jestem ciekaw, jestem ciekaw, jak to będzie, bo jutro, o, siedemnastego listopada, no i jestem ciekaw, czy stanę się jutro <laughs> bezrobotny, czy nie. Zobaczymy, bo być może to jest ostatni film z openingu, skrzyneczek oczywiście, na tym kanale. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że wy też trzymacie kciuki. No i, no i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, a jak nie, no to oczywiście na Kika zapraszam. Tam będziemy sobie streamować i kręcić czasem pewnie skrzyneczką. A my zrobimy jeszcze jedną batelkę sobie. Skrzynka Quantum, do tego no, zrzucimy tutaj Nitra. No jest idealnie tak naprawdę. Zrobimy to na trzy osoby, bo się kur... tak wyzerowałem dzisiaj, że ja jestem w szoku. To oczywiście trafiamy między innymi A W P Guni, no szansa na to dość mała. Bardziej szczerze na tą skrzynkę Nitra, tutaj liczę. No ale to zobaczymy, jak to będzie w praniu, są rękawiczki. Ale tutaj King Snake'i troszkę droższe. Ostatnia skrzynia, jakiś Royal, jest Royal. Okej, no ale te Royale z tej skrzynki Quantum, tak mówię, no niezbyt tutaj mnie satysfakcjonują. Już tak naprawdę A W P Gungnir. No jeszcze ostatnia tutaj skrzynia Nitra leci, no powiem tak, no mam bitwę wygraną, jest piętnaście koła. Czy powinienem narzekać? Kurwa, raczej nie, no ale no mówię, no biorąc pod uwagę, ile dzisiaj pengi miałem, ile dzisiaj przejechaliśmy floty, to ja nie potrafię tutaj myśleć pozytywnie, nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, zróbmy coś takiego. Nie będzie za dwóch, wiesz co? Mam inny pomysł. No ale czy to nam się opłaci? Czy to nam się opłaci? Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy, przekonamy się. Dwa na dwa, odpalamy borrow i muszę wtedy pożyczyć, no będę musiał sporo tutaj pożyczyć. Czekajcie, suwakiem sobie tutaj, okej, sześćdziesiąt pięć procent odbieramy, trzydzieści pięć procent oddajemy. Dobra, creatujemy. Trzy skrzynki nitra, trzymajcie kciuki, tu chyba Lotus leci z tego co pamiętam. Jakiś Pandora's Boxy widziałem, jest Lotus na stok, o kurwa, no powiem tak, to może być konkretny rozpierd... Trzymaj, o kurwa, nie, nie, <laughs> jeszcze lepszy stan dostali tej deal, o kurwa, o kurwa, proszę, no proszę, moje, moje, to jest kurwa bombek!